Cześć moi drodzy, z tej strony Hanna Kowalczyk, witam Was na moim kanale o interpretacji snów. Dziś zagłębimy się w tajemniczy świat snów i spróbujemy odkryć, co kryje się za ich symboliką i znaczeniem. Jeśli fascynuje Was, co oznaczają Wasze sny i jak wpływają na naszą codzienność, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Dzięki temu nie przegapicie żadnego odcinka pełnego ciekawych interpretacji i porad. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego snu.
Zaproszenie na wesele jest interpretowane przez śniącego pozytywnie. Taki znak we śnie zwiastuje sprzyjające okoliczności dla przedsięwzięć, rozwiązywania wszelkich trudności, dobrych relacji z innymi. Zrozumieć, o czym marzy, pomogą inne szczegóły wizji. Zwróć większą uwagę na osoby wokół ciebie. Marzyłeś o zaproszeniu na wesele? Marzyciel mówi, wkrótce pojawi się sytuacja lub otworzą się nowe okoliczności, dzięki którym śpiący zrozumie, kto z jego otoczenia ma do niego prawdziwy stosunek. Zobaczyć kartę z zaproszeniem we śnie ktoś tak ufa śniącemu, że podzieli się z nim swoimi najskrytszymi marzeniami lub ważnymi planami. Marzyłeś o zaproszeniu gości na swój ślub. W rzeczywistości będzie wiele kłopotów, zmartwień, które trzeba będzie rozwiązać samodzielnie. Być zaproszonym na swój ślub we śnie oznacza, że otrzymasz ciepłe powitanie od ludzi wokół ciebie. Docenią twoją zdolność do subtelnego zachowania się z ludźmi i taktowność. Interpretacja snu młynarz. Co oznacza sen kobiety o otrzymaniu zaproszenia na ślub swojego kochanka z inną dziewczyną? Wizja zapowiada puste cierpienie i bezpodstawne lęki przed szczęśliwym zbiegiem okoliczności. Otrzymanie zaproszeń na ślub oznacza, wkrótce będzie dobra sytuacja do pomyślnej realizacji wielu zaplanowanych przedsięwzięć w biznesie, pracy. Marzyłeś o otrzymaniu zaproszeń na ślub we śnie od znajomych? Śniący wkrótce weźmie udział w uroczystym wydarzeniu. Ale śniący precyzuje, niekoniecznie będzie to małżeństwo, być może inna uroczystość, równie ważna. Jakie jest wymarzone zaproszenie na ślub znajomych osób, przyjaciół? Marzyciel sugeruje, wkrótce nadejdzie okres, w którym będziesz cieszyć się życiem, szczęśliwymi okolicznościami. Mężczyzna, który zobaczy taki znak, obiecuje rozszerzyć kontakty biznesowe, otrzymując nowe korzystne oferty. Kobieta, pojawienie się znającego cenę, sprytnego rywala. Pokonasz wszelkie trudności. Widzieć zaproszenie na wesele we śnie oznacza, że w życiu śniącego nie ma nierozwiązywalnych problemów. Wszelkie trudności będzie w stanie rozwiązać własnymi siłami lub prosząc przyjaciół o pomoc. Dlatego popadanie w przygnębienie na początku trudnego okresu nie jest konieczne. Taka wizja we śnie mówi o samowystarczalności śpiącego. Jest całkiem zadowolony ze swoich umiejętności, osiągnięć. Okres rzucania pozostawiony. Jakie jest marzenie o zaproszeniu na czyjeś wesele?
Śniący jest uspokajający. Wkrótce śniący będzie mógł łatwo rozwiązać wszystkie trudności życia. Czyj ślub? Interpretacja snu zależy od tego, czyja uroczystość została zaproszona. Przyjaciel dla dziewczyny, korzystne przejęcie, przyjaciel. Dla mężczyzny w biznesie i rodzinie wszystko idzie dobrze. Siostra weźmie udział w zmianach życiowych marzyciela, brat wspiąć się po szczeblach kariery, dalecy krewni i według śniącego będą wydarzenia, które wpłyną na twoją duszę, nieznajomy, nieoczekiwane. Spotkanie z kolegą z klasy, starym znajomym, dla córki pomyślne zakończenie irytujących zmartwień, dla syna relacje rodzinne staną się jeszcze silniejsze. Wyśnione zaproszenie na ślub dla córki oznacza, poświęcasz jej mało uwagi. Spróbuj poprawić sytuację, w przeciwnym razie będziesz bardzo daleko od siebie. Iść na wesele, bycie panną młodą na weselu, ślub byłego chłopaka udostępnij. Autor Inga Archangielska. Ostatnie komentarze. 3 Akt 2023 We śnie byłam z byłym chłopakiem, a raczej rozmawiałam, ciągle pokazywałam, że dobrze sobie radzę. A jednocześnie komunikowałam się z nim w uprzejmy sposób. I byliśmy w autobusie z dużą ilością pasażerów, więc wstałam na stołek i krzyknęłam: zapraszam absolutnie wszystkich na mój ślub. Absolutnie wszystkich. Co to znaczy? 1 maja 2023 roku Valentine śniło mi się, że syn moich przyjaciół przyniósł zaproszenie na ślub i kartkę w formie domu. Otworzyłam ją, a tam były banknoty. 31 marca 2023 roku Zufar, witam, w moim śnie widziałem siebie robiącego listę gości na mój ślub. W rzeczywistości jestem rozwiedziony. 17 Akt 2019 Mrina śniło mi się, że dzwonię do gości na mój ślub. W rzeczywistości jestem żonaty. 12 Sierpień 2017 Witam, proszę o pomoc, we śnie widziałam kartki ślubne. Powiedz coś, Freud Sygment. Sen i marzenia senne. Wydawca Olimpia Press, 1997 rok, 544 centów. ISBN 978-5-15 000030-8, Kraus Claire. A Dream Book for Women. Wydawca Ast Press, 2016 rok, 320 centów. ISBN 978-5-17 09 37 00 4, Ronnie Temescal. The Mayan Dream Book. Wydawca Azbuka, 2010 rok, 224 centów. ISBN 978-5 99 85 09 80-3, Artemidorus z Daldi. Sonnik, Oneirocritica. Wydawca Krystal, 1999 rok, 448 centów.
ISBN 978-5-81 91 0015-8.